Cześć, witajcie, wędkarstwo, jedziemy na ryby. Unboxing, a właściwie już po unboxingu, bo wszystkie rzeczy są już wyjęte. Kolejna dostawa z Feeder sklepu, specjalnie dla Was. Pokazuję tutaj, co sobie wziąłem. Będzie torba E V A, tu jest parę rzeczy w środku. Będzie pokrowiec na wędki i też dwie nowe wędki. Będzie to Robinson Diplomat oraz Sensas, Sensas Black Arrow trzysta pięćdziesiąt, chyba sto gramowy, do metody taki kij. No i generalnie wszystko wyjęte i po prostu zapraszam Was na zbliżenia. Powiem Wam, co mi się podoba, a co nie. Oczywiście bez owijania w bawełnę. Zaczynamy. Zapraszam. Tak więc nowa torba na przynęty. Większa niż moja poprzednia z flagmana, której już się popsuły zamki, ale wiernie mi służyła przez jakiś czas. Także mamy tutaj torbę, która składa się z dwóch, z dwóch takich głównych członków, tak? Czyli mamy pojemnik główny i pojemnik z E V A z przeźroczystą szybką. Cała zabawa polega na tym, że tutaj możemy sobie wsadzić pudełka, wziąć to, położyć na naszym stoliczku w trakcie wędkowania, rozpiąć i już mieć dostęp do wszystkiego, co jest w środku. A w środku są tutaj, wziąłem sobie na spróbę takie fajne pojemniki, mam nadzieję, że fajne. Są to tubertini. W zestawie mamy jeden taki dłuższy pojemnik, do niego wchodzi, wchodzą cztery mniejsze. I myślę, że to do uwierzenia robaków, przynęty czy do y, mieszania czegokolwiek pod ręką w trakcie łowienia jest bardzo fajne. Przede wszystkim zależało mi na tej małej kuwetce, bo jest ona dosyć długa. Jeżeli się siedzi i łowi na rybach i tutaj mamy zanętę i coś tu kombinujemy, to ja chcę mieć tutaj miejsce na moją rękę. Nie lubię tych pudełek kwadratowych, gdzie tutaj trzeba się jednak ten... To musi być w miarę długie, tak jak to właśnie pudełko. Są różnego rodzaju na rynku, są plastikowe, są z E V A, są bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. Tylko chodzi o to, żeby było takie w kształcie to kuwetki. Później sam pojemnik E V A, tak to wygląda. Co mi się nie podoba, to to, że nie jest on zrobiony z tego sztywnego E V A. Widzicie, to się trochę zapada. Nie jest tragicznie, ale ja wolę jakby to, ja wolałbym, żeby to było sztywne i żeby naprawdę mocno się to trzymało. Jednak z pudełkami w środku, myślę, nie będzie problem. I mamy tutaj pojemnik główny.
który już jest bardzo sztywny oraz jest wyścielony takim, ja na to mówię sreberko, ale oczywiście to nie jest sreberko, ale jest to jakiś materiał izolacyjny. I te pudło jest tutaj bardzo fajne. Zrobimy sobie tu teraz zbliżenie, pokażę Wam, co tutaj jest w środku. W środku mamy zanętę z imprez wędkarskich i wziąłem sobie nowe nasze Haldorado podpórki, dzięki którym nam karp go nie, nie wciągnie do wody na pojedynczą wędkę do łowienia na metodę. Bardzo fajne, aluminiowe, dosyć ciężkie, pokryte takim materiałem. O, ta podpórka jest chyba y, najlepsza. I tu mamy podpórkę numer dwa. Ta podpórka jest dosyć krótka. Ja miałem nadzieję, że ona jest dłuższa, żeby można było też przesuwać sobie spokojnie zestawy, ale jednak jest trochę krótsza, ale są tutaj dwa miejsca, w którym można blokować wędkę. O, tak to wygląda. Też bardzo fajna, metalowa. Później co dostaliśmy tutaj? Długopisy, jakieś pierdołki. O, feeder gumę, bo pokażę Wam niedługo zestaw z feeder gumą, jak ja robię. Jednomilimetrowa, dlatego że ja wolę y, używać takiej gumy, gumy grubszej. Tak, tyle w temacie, jeżeli chodzi o feeder gumę, jest to y, feeder guma Sensasa. Żyłki nowe do przyponów sobie wziąłem też. Cenex Browning zero szesnaście, to ma być na rzekę, na takie cięższe łowienie feederem rzecznym. Mam też zero dwanaście tej firmy. I haczyki, haczyki Milo T sto szesnaście. Jak wiecie, jestem bardzo dużym fanem Kamasan B pięćset sześćdziesiąt i te i tamte haczyki są bardzo podobne do siebie, z tym, że Milo są z cieńszego drutu i tutaj no więcej nic nie ma. Tak jak widzicie, wyścielone, bardzo fajnie to wygląda. Jeszcze wam tu pokażę to. Jeszcze raz, tak jak widzicie, tu ten E V A trochę się tak właśnie zgina, ale z czasem to się wyrobi. Bardzo fajnie, że te dwie rzeczy się tu łączą i to wszystko możemy wziąć na ryby. Wymiary możecie sobie sprawdzić na naszej stronie feedersklep kropka p l. Jeżeli o mnie chodzi, to torba jest bardzo, bardzo fajna. Teraz na szybko Wam pokażę pokrowiec nowy. Jest to Ethos Pro cztery Rod Steve Holdall, metr siedemdziesiąt pięć. Kupiłem go dlatego, że chcę mieć po prostu pokrowiec, który mi y, będzie dobrze z dwuskładami, trzy przecinek trzy metra współpracował, bo wcześniejszy mój pokrowiec Flagman to jest sto sześćdziesiąt centymetrów. No i niestety te trzy składy mi tam nie pasują. <clears throat> A ja muszę mieć, słuchać, słuchajcie, pokrowiec duży, bo ja tu wkładam i statywy do kamery, i ramiona, i wszystko co idzie. Także już Wam pokazuję, yy, za co, co dostajemy za tę cenę. Oczywiście dostajemy jakość, bo tutaj trzeba powiedzieć o tym, że tanie usztywniane pokrowce, które ja też polecam, bardzo Wam polecam, byle było coś, co ma tutaj sztywną ściankę, wtedy to Wam doskonale zabezpiecza wędki. Jak ktoś jest majstrem, to w środku sobie jakieś rzepy porobi usprawnienia, ale generalnie w tych tańszych pokrowcach nie ma nic i trochę te wędki latają. A tutaj, jak zobaczcie, mamy kieszenie, tu jeszcze dodatkową kieszeń z tej strony. Zawsze w Matrixie dostajemy też patyki do odmierzania długości. Mamy tutaj rzepiki, żeby nasze wędki zablokować. Jeżeli chodzi o te patyki, to tu jest fajny patent, bo Matrix tu ma, widzicie, pas, który się rozczepia i wtedy to będzie y, odległość na tym pasie to jest trzy metry i można sobie fajnie odległość zmierzyć. Także tak to wygląda. Listek, który oddziela, oddziela dwie komory od siebie, czyli y, dwie komory. Chodzi mi o to, że zobaczcie, komory tak naprawdę są dwie, ale w jednej komorze jest miejsca na dwie wędki, czyli tak jakby tych komór tak naprawdę jest cztery. Z tym, że one w środku są oddzielone takim liściem, który tutaj zabezpiecza. Bardzo fajnie to wygląda. Od tego rzepu odległość do dołu to jest sto dwadzieścia pięć centymetrów. Widzicie, tu już mam wędki wsadzone. Widzicie, jak to wygląda. To są akurat, ta jest dwuczęściowa wędka trzy sześćdziesiąt i nie ma problemu, ona się tu mieści. Tu mamy trzyczęściową Robinsona. Trzyczęściowe już widzicie, na styk się mieszczą, ale dwuczęściowe trzy przecinek trzy będzie super. Tutaj wielki kołowrotek Armadale, też można to zamknąć, nie ma żadnego problemu. Bardzo jakościowy, fajny, bym powiedział, pokrowiec zabezpieczający wędki, które można fajnie do środka wsadzić, zabezpieczyć rzepami, że nic nam nie będzie latać i, i mi się bardzo podoba. Najlepszy, jaki w życiu widziałem. O, idziemy dalej. Także przechodzimy do najfajniejszej rzeczy, czyli kijaszki. Czyli Sensas Black Arrow trzysta pięćdziesiąt Method Feeder. To jest dwuczęściowa wędka, w której są dwie szczytówki węglowe i jedna szklana. Oraz Robinson Diplomat trzysta dziewięćdziesiąt, szczytówki dwie szklane i jedna węglowa. Tak to się prezentuje. O, już pokazuję Wam szczegóły, mówię Wam, o co chodzi. Tak więc pierwsza wędka, takie na sucho tutaj oględziny, zaraz pójdziemy na dwór sobie zobaczyć. Nie chcę Was tutaj zamęczać jakimiś dziwnymi informacjami. Zobaczycie sobie zbliżenia z poszczególnych podzespołów. Fajna przelotka, fajny matowy kolor, wędka lekka. Nie wiem, jak to z kołowrotkiem będzie. Wydaje się bardzo szybka, sprężysta. Więcej będzie nad wodą, nie będziemy tutaj teraz tutaj wróżyć z fusów. Jest to wędka dwuczęściowa, tak jak wspominałem. Trzy szczytówki w zestawie. O. I tak to się prezentuje. Mi się zdaje, że kijeczek bardzo fajny. Tak więc najpierw idzie Sensas. Zobaczcie. Około kilogram tam jest. Idzie do góry. Kurczę, ciężko to samemu zrobić, ale jest, tak widać go. O, fajne ugięcie, myślę.
To wędka, żaden problem na niej to jest podnieść tą butelkę. Kilogram w butelce jest, półtorej litra, tak prawie pełna. Typowy parabol to jest. No dosyć fajna, mocna wędka. No tyle mogę powiedzieć. Będziemy łowić, zobaczymy więcej. Ale tutaj nie ma się do czego przyczepić, także zobaczymy teraz sobie Diplomata. Także kolejny kijek to jest polecany kij Robinson Diplomat. To jest wersja trzy dziewięćdziesiąt od trzydziestu, od trzydziestu do dziewięćdziesięciu gram. Zobaczycie sobie zbliżenia teraz na przelotkę, na węgiel. Jest to bardzo delikatny, słuchajcie, kij. Jak na trzy dziewięćdziesiąt to on waży gdzieś, no mogę Wam powiedzieć na oko, ale jest bardzo lekki. Tam dane na stronce są nieprawdziwe, bo z tego co wiem, wędka trzy sześćdziesiąt waży sto dziewięćdziesiąt gram, więc tutaj będziemy mieli wędkę o wadze około dwieście gram, także naprawdę leciutka i, i, i fajna wędka. I dzięki temu, że ona jest lekka, może będzie się nią fajnie rzucać, bo wiele lepiej rzuca się wędkami, które są lekkie i wtedy możemy się fajniej zamachnąć. Patrzę też na spasowanie elementów, bo jest to tani kij i tutaj gdzieś jakieś muszą być ucieczki od wyższej ceny. I przede wszystkim ucieczką od wyższej ceny to są szczytówki, słuchajcie, bo mamy dwa, dwie szczytówki szklane, co mi się nie podoba. Ja nie lubię szklanych szczytówek. Ja już to wspominałem kiedyś, jak pokazywałem Wam flagmana Mantaraja, tam u niego szklana szczytówka gięła się tak, że zaczęła się łamać w pewnym momencie. Yy, dlatego sprawdzimy, jak tu te szczytówki wyglądają. Także wkładamy. Można je wcisnąć mocno, jeszcze jest zapas, także nie ma tutaj szans, żeby coś tu się działo. I sprawdzamy, jak to się wygina. O, tu będzie lepiej. Widzicie, jak ja chamsko zrobię tak, to widać, że ta szczytówka się wygina, bo to mają właśnie do siebie szklane szczytówki. One potrafią nam się wygiąć w literkę U. Wam to pokażę. I dlatego jeżeli ktoś testuje kija gdzieś przy domie i podnosi coś pionowo do góry, to będzie miał tutaj takie dziwne rzeczy mu się będą działy. Ale generalnie spasowanie jest bardzo dobre, jeżeli chodzi o tą żółtą. Teraz damy niebieską, jest to jeden O Z. Niebieską, jestem daltonistą, to jest zielona szczytówka. Proszę bardzo. Też szklana, o, widzicie, ta o wiele bardziej się ugina. Tak to wygląda. I tak jakby to było w, ry-, w sytuacji, gdzie jakaś ryba tam pływa z tym. Także też spoko. I ostatnia, najmocniejsza, którą ja widzę na dystansowym łowieniu, czyli trzy O Z na łowieniu, na metodę na pewno.
Widzicie, i tutaj już tej szczytówki tak się nie da zgiąć, jakbyśmy chcieli. No, przed chwilą pokazałem. O. To już idzie w ten sposób jest. No, z tą szczytówką to ja bym się nawet mógł tą wędką rzucić na jakąś większą rzekę, bo trzy O Z to jednak jest sporo i myślę, że na karpie i do rzutów ta szczytówka też będzie najlepsza. Także tak to wygląda. Ja biorę kijeczki, teraz jakieś kołowrotki podłączę i jak zawsze wezmę Was na dwór, pokażemy, jak to się wygina, jak to wygląda. Także Diplomat. Kilogram około, tak samo. Idzie w górę. Tak wygląda ugięcie, kurczę, nie mieści się w obiektywie. Teraz zobaczycie z odległości. O. Tak więc Diplomat, czyli moja wędka do takiego już większego dystansu. Jeszcze raz podnoszę, żebyście to widzieli wszystko na żywo. Latająca butelka, fajne paraboliczne ugięcie. Wędka za dwieście ileś tam złotych. Ja myślę, że nie ma tutaj o czym mówić. Też robi wrażenie bardzo. Nie robi wrażenia wow, tak jak T X, bo T X przy cenie tamta, co ja mam trzy trzydzieści za trzysta siedemdziesiąt, to robi mega wow. Ale ta robi też spore wow. Także fajnie. Jeszcze spróbujemy taki o. Żaden problem. Oczywiście nie można tego zrobić tak, bo wtedy wędka się złamie. Wszystko trzeba z wyczuciem, tak samo jak z holowaniem ryb. O, także dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do kolejnych odcinków. Miały już być materiały tylko z nadwody, ale no jeszcze przed nami będzie kilka odcinków z Szopencji, bo czekacie też na kołowrotek Dragona pięćset pięćdziesiąt. Będzie osobny odcinek z tym kołowrotkiem i będzie też, słuchajcie, konkurs, w którym ten kołowrotek będzie można wygrać. Ale to bądźcie czujni, to będzie na kanale już za jakiś czas. Także na razie i cześć.